Darmowa reklama w Google. Tak, istnieje i jest na wyciągnięcie ręki. Google Moja Firma to darmowy mini billboard, który jesteś w stanie zamieścić w sieci. Wyobraź sobie, że jedziesz do Zabrza. Twoja córka nagle zażyczyła sobie lodów. I gdzie je kupisz? No, pewnie w lodziarni. Ale jak znaleźć lodziarnię w mieście, którego się zupełnie nie zna? Wyciągasz telefon i wpisujesz lodziarnia Zabrze. I widzisz mapkę z firmami, które znajdują się wokół Ciebie. Najlepszymi, najbliższymi i tymi, które najlepiej spełniają Twoje oczekiwania. I to jest właśnie miejsce, w którym chcemy się znaleźć. Google Moja Firma pozwala Ci stworzyć swoisty billboard na mapie okolicy. Jest to dokładnie to, co wyświetla się na mapach, kiedy ktoś wpisuje nazwę Twojej usługi lub wyszukuje Twojej firmy. I lepiej, aby znalazł tam to, czego szuka. Co możesz tam dodać? Przede wszystkim adres, telefon i godzinę otwarcia. Informacje o firmie, zdjęcia, usługi i opinie, ale też ofertę i aktualności. Swoją wizytówkę w Google możesz potraktować jako kolejne media społecznościowe. Im więcej jakościowych treści tam zamieścisz, tym wyżej będzie się ona pozycjonowała. Ten trik działa świetnie i jest zabójczo skuteczny. A przede wszystkim stuprocentowo darmowy. A jeśli już teraz chcesz wskoczyć na pierwsze wyniki wyszukiwania i zostać lokalnym liderem, odezwij się do mnie lub zostaw w komentarzu słowo mapy, a ja odezwę się do Ciebie i zrobimy to razem.